Witaj, najlepszy widzu. Zagramy dzisiaj w grę o tytule Stranded Alien Dawn. Jest to gra bardzo przypominająca RimWorld, jednakże osadzona w świecie trzy D z pomysłem na siebie. W tym momencie mogliście zobaczyć naszych kolonistów oraz ich statystyki. Nagrania pochodzą z moich streamów z platformy Twitch, na które serdecznie zapraszam. Zwyczajowo rozpoczynają się w okolicach godziny dziewiętnastej, a wszelkie informacje macie na moim Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie. Okej, zlatujemy. Kurde, duża ta mapa. W pierwszej kolejności wypadałoby rozejrzeć się dookoła i zobaczyć, co nas otacza. Jako że nasz przystanek na tej planecie jest przypadkowy, nie mamy żadnych informacji zarówno o zwierzętach, ani roślinności. Oznacza to, że czeka nas dużo obserwacji i odkryć. To pewnie są jakieś złoża interesujące. Skała, formacja minerałów wymaga zbadania. No to to sobie zbadamy prędzej czy później, a myślę, że wybudujemy się gdzieś tutaj. Po wybudowaniu pierwszego schronienia oraz zaplanowaniu drugiego przyszła kolej na szukanie leczniczych grzybów. Są te grzybki e, pomarańczowe, no dobra. Na mojej planecie żyły kiedyś ulfy, duże zwierzęta, które wyginęły wskutek działalności człowieka. Mam nadzieję, że tutejsze łagodne olbrzymy spotka lepszy los, dlatego nazywam je ulfenami. Ta nadzieja może być jednak próżna, bo na tych roślinożerców łatwo się poluje i zapewne dostarczają one mnóstwa mięsa i skór, które są nam niezbędne do przetrwania. Może dałoby się je oswoić i chronić. Chyba nie będziemy chcieli ich przynajmniej na razie gotow- gotować? Nie. <laughs> Gotować też ich na pewno nie chcemy. I obrona, mięsna przyje- przynęta. Czyli coś jak człowiek. <laughs> tylko, tylko mniej, może tak widoczny. Następnie, jak powiedziałem, tak zrobiłem. W sensie nie do końca. Gdy tylko w nasze rączki wpadła broń snajperska, rozpocząłem rzeź. Tak jakoś wyszło. To jest... nie wiem, ile to jest obrażeń, nie pokazuję. Okej, trzydzieści i bleeding w pięć. Bardzo ładnie. Ładnie. I poćwiartuj poproszę. Jako że nasza kolonia zaczynała nabierać kształtów, postanowiłem ją ogrodzić, żeby żadne tałatajstwo nam po podwórku nie łaziło. Powód do świętowania. Jaki? Zbudowaliśmy obóz najszybciej, jak tylko dało się w tych okolicznościach. Nie śpimy na ziemi, damy, mamy dach nad głową i ognisko, które rozświetla nam mrok niepewnych nocy. I co najważniejsze, przetrwaliśmy. To już dla nas duże osiągnięcie. Jutro o dziewiętnastej możemy zebrać się wokół ogniska, ogniska i uczcić fakt, że przeżyliśmy. Tak, możemy, jak najbardziej. Odkrycie. To największe grzyby, na jakie udało, zdarzyło mi się trafić w życiu, dlatego też otrzymają oryginalną nazwę.
Koszczapniki. Są silnie trujące, lecz ich szkodliwe właściwości zdają się zanikać, gdy grzyby dojrzeją i zaczynają błyszczeć. Myślę, że sprawdzą się jako zamiennik dla warzyw, które jeśli zostaną zebrane i ugotowane po dojrzeniu. Wciąż są jednak lekko toksyczne, jeżeli zje się je na surowo. Okej. Balsam leczniczy. No właśnie to było to, czego chcieliśmy. Nie byłbym sobą, gdyby balsam leczniczy mnie nie zachęcił. Czym prędzej nakazałem moim poddanym, by wzięli się za uprawę tych cudownych grzybów. Będzie mała farma, powiedzmy. Okej, tu jest wzdęty owad. Truchlik. Ten duży, wzdęty owad to powolny i zwykle pokojowo nastawiony roślinożerca. Nazwę go truchlikiem. Choć nie jest groźny, to wydziela żerącą substancję, która gromadzi się na jego skórze i jest uwalniana w postaci toksycznej chmury, gdy stworzenie to zaczyna trząść się ze strachu. Najlepiej eliminować go z odległości. Posąg truchlika. Zbudowano, zbadano zarządzanie obozem. Masz nowy dom i nie chodzi nam tylko o przeżycie. Musimy się zjednoczyć i opracować strategie, które pozwolą nam zarządzać oddzielnymi obozami. No dobra. Paliwo ciekłe? Wow, nice. Atak zwierząt. Jedno, jedno stworzenie. Owad z kolczastym ogonem. O, o. Uciekaj, uciekaj, Melody. Dobrze. Wydaje mi się, że to Hugo powinien badać. I nie zerknąłem koniec końców. Nie harmonogram. E, zróbmy relaks um, dziewiętnasta dwudziesta pierwsza. W sumie cokolwiek zrobimy dziewiętnasta dwudziesta pierwsza. I teraz tak. Sen. Proszę od dwudziestej trzeciej do szóstej. Myślę. Um, cokolwiek zrobimy przez dwie godzinki i tu będziecie pracować. A relaksować się będziecie, kiedy będziecie chcieli. Mamy coraz więcej rzeczy i kurde, o! Agresywne zwierzęta osiemnaście. O, o, to niedobrze. Ale nie są jakoś specjalnie daleko. Będą nas atakować. No i właśnie, atak zwierząt osiemnaście. Wyruszyły. A z tej strony są krzaki. Ludzie po prostu nie będą widzieć. Hej, wyjdziecie tu, wyjdziecie ty i... Oj, nie caps lock. Ty i ty idziecie do przodu. Okej, z tej strony atakują. I ty zaatakuj tego. Dobra. Ciebie przerzucimy tu. Jak tak. Bo wy i tak na blisko będziecie to robić.
O, żeż kuźwa. <laughs> Tego to chyba dezintegrowało. Dobra, wy idźcie tu. Dobra. Gdzieś jeszcze są wrogowie. O bogowie walka. Chciałoby się rzec. No dobra, ale chyba pykło. Tu bym prosił, żebyście to jak najszybciej odbudowali. Dwie osoby zostały zranione, aczkolwiek kurde, no proszę cię. Takie zranienie to praktycznie nic. Krwawienie nie zagraża życiu. No lecz się. <laughs> Melody osiąga poziom walka jeden. Bardzo ładnie. Odkrycie skarabeusz. Obserwowany przeze mnie dziś owad wygląda jak przerośnięta wersja szkodnika znanego i nienawidzonego na wielu planetach. Zasługuje na lepszą nazwę niż przeciętny robak, więc od dziś będzie dźwięcznie brzmiącym skarabeuszem. Niestety jest dużo bardziej irytujący niż maleńki insekt poprzebiegający po półkach lodówki. O Jezu, przepraszam najmocniej. Jest wielki, na tyle bezczelny, że pozwala sobie na atakowanie ludzi i wyrządzanie szkód. Głównym problemem jest to, że te owady krążą w rojach, dlatego nie powinno się ich lekceważyć. No dobra. Mamy budowanie, podstawy budowania, bardzo pięknie. Pięknie, to mi się podoba. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, podłogę, poproszę drewnianą i tego sobie trochę pousuwamy. Chciałbym tak jakoś to może zaznaczyć. Ok, to niszczymy. To nie jest nam potrzebne, moi drodzy. Czyli jakoś w ten sposób się przydało i to będzie pięć na pięć. Bardzo ładnie. Do tego chcemy tu drzwiczki. Ok. I tu będą drzwi. Wymaga ściany. Dobrze, dobra. Już tam od razu ściany. Drewno. Tu chcemy dach na cztery. Powierzchnia cztery na cztery, bardzo ładnie. dwieście pięćdziesiąt drewienka. No i drzwi zrobimy drewniane. Pięknie. Dodatkowo chciałbym małe okno. Myślę, że też drewniane. Na pewno będzie to w tym miejscu. Skopiujemy. Jeszcze może tu.
I może gdzieś tutaj. W ten sposób to zrobimy. No i też trzeba będzie zatroszczyć się niestety o drewno. I te krzewy też chcemy powycinać, bo będą nam przeszkadzać w obronie w przyszłości. Po prostu. Jaskiniowiec minus pięć. Co to znaczy, że jaskiniowiec minus pięć? Drewniany parkiet lub jakaś inna posadzka znacznie upiększyłaby to pomieszczenie. Okej. Trochę za mało miejsca na taki duży stół. No ale trudno. Przenieść. Zrobimy to tak. Te rzeczy też przenosimy. Za pomocą M można to zrobić. Dobra. Niech tak będzie na razie. Ale to już zobaczycie w przyszłym odcinku. Niniejszym dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, a jeżeli uważasz, że to co robię jest fajne, zostaw lajka, suba i komentarz. Dzięki i cześć.